Cześć. Ja właśnie wróciłam z długiego marszu po górach, bo jestem w pięknych Beskidach, więc jestem trochę czerwona, cała rozgrzana i pomyślałam, że mam ochotę na taką praktykę, w której zacznę od tego, aby troszeczkę wzmocnić core, centrum, czyli brzuch, plecy, ale później też łagodnie się rozciągnąć. Dlatego taka właśnie to będzie praktyka. Więc jeżeli jesteś po jakimś sporcie, no to super. Jeżeli jest to Twoja jedyna dzisiejsza forma ruchu, to też świetnie, bo na pewno będzie kompletna i pozwoli Ci poczuć swoje ciało, odnaleźć oddech i uspokoić umysł. Zaczniemy sobie w pozycji leżącej. Połóż się na plecach wygodnie. Połóż na chwilkę ręce na brzuchu, oprzyj kolano o kolano. Rozstaw stopy na szerokość bioder i weź głęboki wdech do brzucha, który uniesie Twoje dłonie do góry. Delikatnie rozchyl wargi i długi wydech przez usta. Powtórzymy to jeszcze dwa razy. Wdech do brzucha i długi, szeleszczący wydech. Wdech i odprężający wydech. Powoli możesz otworzyć oczy, rozprostuj nogi w kolanach, połącz stopy tak, żeby nasady dużych paluchów się stykały, spleć dłonie, wywiń je wnętrzami do sufitu i przenieś za siebie. Z wdechem wyciągnij pięty do przodu parę centymetrów i z wydechem sięgnij ramionami daleko do tyłu, tak aby wydłużyć oba boki ciała. Jeszcze raz z wdechem nogi do przodu i z wydechem ręce w tył. Jeszcze jeden wdech tutaj i długi wydech.
Ugnij prawą nogę w kolanie, przyciągnij ją do siebie i z wydechem unieś głowę, tak żeby czoło zbliżyło się do kolana. I teraz wyprostuj tą prawą nogę, ustaw ręce wzdłuż ciała, obie stopy są flex. Z wdechem opuść prawą stopę do lewej i z wydechem powróć nią do góry. Wdech i wydech. Delikatnie zaangażuj pośladki też do pracy, zrotuj uda do wewnątrz i oddychaj. Wdechem do dołu, wydechem do góry. Ramiona, łopatki są nad matą. Dłońmi sięgaj do przodu, zaokrąglij plecy. Wydech i wdech. Jeszcze dwa. Wydech, wdech i wydech i wdech. Przyciągnij prawe kolano do siebie, łokcie szeroko i zbliż czoło do kolana. Z wdechem odłóż głowę na matę i z wydechem czoło do kolana. I jeszcze trzy razy wdech i wydech. Zaokrąglij plecy, zaangażuj brzuch. Wdech i wydech. Jeszcze raz w dół z wdechem i w górę z wydechem. Przyciągnij oba kolana, zwiń się w kłębek, zaokrąglij plecy i powoli odłóż głowę, odłóż stopy. Weź spokojny wdech do brzucha i długi wydech. I teraz rozprostuj prawą nogę, a przyciągnij lewe kolano. Z wydechem unieś głowę, spójrz się w pępek i unieś prawą nogę nad matę. I teraz lewa idzie do góry, ręce wzdłuż ciała. Jeżeli jest bardzo ciężko, to możesz tą nogę prawą, która jest nieruchoma, odłożyć na matę. Jeżeli dajesz radę, to noga nad matą. Wdechem lewa w dół, wydechem góra. Wdechem dół i wydech góra. Wdech i wydech. Zrotuj uda do wewnątrz. Delikatnie napręż pośladki, szczególnie gdy obie nogi są wyprostowane. Hop i dół. Wydech i wdech. Jeszcze dwa razy. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Przyciągnij lewą nogę do siebie, zaokrąglij plecy, czoło do kolana. Wdechem odłóż głowę i wydechem plecy okrągłe, żebra w stronę kolców biodrowych. Jeszcze trzy. Wdech i wydech. Poczuj, jak brzuch się rozgrzewa. I wydech, i wdech. I raz jeszcze wydech. Dołącz prawą nogę, obie nogi ugięte, mocno przyciągnij. I teraz połóż głowę z wdechem, z wydechem czoło do kolan. Wdech i wydech. I jeszcze trzy. Wdech i wydech. Zaokrąglij plecy. I dwa. Wdech Wydech, ostatni raz wdech i wydech. Powoli odłóż prawą nogę, odłóż lewą, odłóż głowę, weź wdech do brzucha i rozluźniający wydech. Przyciągnij prawe kolano do siebie, rozprostuj lewą nogę i przenieś prawą nogę na lewą stronę. Prawa ręka do boku, głowę skieruj w prawo. Daj sobie dwa oddechy w takim łagodnym skręcie. Pozwól, aby Twoje barki opadły w dół. Pozwól, aby ciało odpuszczało. I powolutku wróć na środek. I to samo na drugą stronę. Teraz lewą nogę do siebie przyciągnij. Przenieś ją na prawą stronę. Skieruj głowę w lewo. Skieruj wzrok w lewo. I oddychaj. Z wydechami odpuszczaj. Tak jakby z każdym kolejnym wydechem odpuszczały małe supełki, które są pozawiązywane na Twoim ciele. Odpuszczaj jeden na pośladku, jeden na brzuchu. Odpuszczają te na twarzy i na plecach. I powolutku wróć. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, kołyską przejdź do siadu. Skrzyżuj golenie i przechodząc przez kolana, przejdź do klęku podpartego. Z wdechem rozciągnij przód ciała w pozycji krowy. Poczuj, jak brzuch się rozciąga. I z wydechem zaokrąglij plecy tak, aby rozciągnął się grzbiet. Wdechem rozciągnij przód ciała. I wydechem zaokrąglij grzbiet. Z wdechem powróć do tej neutralnej pozycji. Oprzyj się na przedramionach i unieś prawe kolano do góry. Noga jest ugięta w kolanie i malutki puls. Noga góra, dół, góra, dół. Kilka ruchów, tak żeby rozgrzać prawy pośladek, obudzić go. Hello, jak się masz? Jak tam u Ciebie? Czy żyjesz?
Szczególnie jeżeli może jest to Twoja przerwa w pracy i do tej pory siedziałeś albo siedziałaś na tym pośladku, to warto go przywitać. I teraz z wdechem opuść kolano tuż nad matę i z wydechem do góry. Wdechem tuż nad matę i z wydechem do góry. Brzuch jest aktywny, zamknij żebra z wydechem. Wdech i wydech i dół i góra. Spróbuj u góry unieść nogę jak najwyżej, tak żeby rzeczywiście przywitać się z tym prawym pośladkiem. Jeszcze chwilę zatrzymaj w górze, krótki puls. I uwaga, połóż dłonie na macie i przejdź do psa z głową w dole, ale wyciągnij tą prawą nogę do góry, daleko do góry. Otwórz prawe biodro. Sięgnij nogą wysoko i z wydechem przyciągnij kolano do klatki piersiowej, ustaw barki nad nadgarstkami. Trochę tak jakbyś była w desce, ale prawe kolano jest przy klatce piersiowej. I raz jeszcze z wydechem prawa noga do góry, broda do mostka i z wydechem kolano do klatki, barki nad nadgarstki. I raz jeszcze do góry, wdech. Z wydechem przyciągnij kolano i odłóż goleń między rękoma. Ustaw ją diagonalnie, tak żeby kolano było po prawej stronie, a prawa stopa po lewej. Wyciągnij się jeszcze, rozciągnij przód ciała z wdechem, a z wydechem opadnij w dół. Oddychaj spokojnie, kierując wydechy w dół do ziemi. Tak jakby każdy wdech był przebudzeniem świadomości w ciele, a każdy wydech był odpuszczeniem napięcia, zarówno tego, który jest w głowie, jak i tego, który jest w ciele. Wdech to przebudzenie, a wydech odpuszczenie. Z wdechem poczuj ciało, przenieś swoją uwagę na ciało i z wydechem rozluźnij.
Powolutku podnieś się do góry. Pozostajemy w tej pozycji, tylko teraz ugnij lewą nogę w kolanie i przyciągnij piętę do pośladka. Lewa ręka sięga za lewą stopę i do pośladka. I teraz jeżeli lekko napniesz lewy pośladek i skierujesz kość łonową do przodu, czyli tu do przodu tą pachwinę, to poczujesz jeszcze większe otwarcie z przodu lewego uda. Lewy bark otwarty, skierowany na zewnątrz, w zewnętrznej rotacji. I oddychaj. Spokojne wdechy i długie wydechy. Nie wiem, czy jesteś po jakimś sporcie, czy nie, ale ja ostatnio chodzę troszkę tu po górach i rzeczywiście czuję te nogi, ale jest to bardzo przyjemne poczucie. Takie wzmacnianie nóg i docieranie do tej podstawy naszego ciała, czyli właśnie nogi, pośladki. Mam wrażenie, że mocno buduje poczucie bezpieczeństwa, poczucie zakorzenienia. I odpuść lewą nogę. Zadrzyj palce lewej stopy i przejdź do psa z głową w dole. Daj sobie chwilę w psie, upewnij się, że palce Twoich dłoni są delikatnie rozczapieżone. I możesz się odepchnąć dłońmi, a sięgnąć ogonem wysoko. Jeżeli Twoje pięty są nad matą, nie przejmuj się, to nie ma znaczenia. Ważne, żeby poczuć to otwarcie, wydłużenie boków ciała i wydłużenie tyłu ciała. Tyły nóg. Gdy zrotujesz uda do wewnątrz, to poczujesz też otwarcie w tyle kolan, czyli w dołach podkolanowych oraz w linii, która jest pomiędzy pośladkiem a tylną częścią uda. I jeszcze wyciągaj ogon do góry. Unoś pośladki do góry, unoś guzy kulszowe do góry. Z wdechem stań na palcach, wyciągnij się, odepchnij się dłońmi mocno od maty. I z wydechem powróć do klęku podpartego i powróć do tego podparcia na przedramionach. Teraz zajrzymy, co się dzieje po lewej stronie. Czy lewy pośladek czy też się nasiedział ostatnio? Zacznij od pulsu, tak żeby powoli go przebudzać.
Powolutku. Pamiętaj, żeby być tą uważnością w całym ciele, czyli jeżeli teraz cała uwaga skupiła się wokół pośladka, to sprawdź, czy na przykład Twoje barki się nie zapadły, czy możesz się lekko odepchnąć dłońmi przed ramionami od maty, tak żeby mieć pewność, że szyja jest długa i barki są odsunięte od uszu. Z wdechem opuść kolano tuż nad matę i z wydechem sięgnij nogą do góry. Wdech dół, wydech góra. Brzuch jest aktywny, pępek jest blisko kręgosłupa. Wdech dół i wydech góra. I jeszcze dwa powtórzenia. I wdech, i wydech. Zatrzymaj się u góry i krótki puls. Tak, żeby na pewno obudzić tą stronę ciała. I następnie przejdź na dłonie, zadrzyj palce prawej strony i Eka Pada Adho Mukha Svanasana, czyli pies z wyciągniętą nogą do góry. Otwórz lewe biodro, przeciągnij się, może poszukaj wzrokiem lewej stopy, a następnie z wydechem kolano do klatki, barki nad nadgarstki. Raz jeszcze do góry wdech i z wydechem do przodu, tym razem odłóż kolano, ustaw goleń diagonalnie, przeciągnij się z wydechem i rozluźnij z wydechem. Powróć do spokojnych oddechów w dół do ziemi. Jak to by było poczuć połączenie z ziemią? Nawet jeżeli fizycznie jesteś daleko od ziemi, to może poprzez sam kontakt ciała z podłożem możesz poczuć połączenie z ziemią, z elementem ziemi w sobie, z tą stabilnością, a jednocześnie zmiennością, które są w ziemi, które charakteryzują ten element. Jak to by było z wdechem poczuć lekkość i otwartość na zmiany, a z wydechem poczuć bezpieczeństwo i zakorzenienie.
Powolutku podnieś się do góry. Przyciągnij. I teraz prawą piętę skieruj do pośladka. Pomóż sobie prawą dłonią. Twoja noga <laughs> może być troszkę dalej, nie przejmuj się, pięta nie musi dotykać pośladka. Ważne, żeby poczuć, że ta asana dotyka przodu Twojego prawego uda. Może być też tak, że nie dosięgasz do tej kostki, nie ma w tym w ogóle nic dziwnego. Wtedy weź ze sobą pasek albo apaszkę, tak żeby chwycić kostkę i wtedy przyciągnąć ją do siebie. Ja tu jestem na wakacjach, nie mam przy sobie moich wszystkich przyrządów, ale możesz wykorzystać to, co masz, bo możliwe, że też nie masz specjalnego paska do jogi, ale każda inna apaszka, wstążka, sznurek w zupełności wystarczą. I uwolnij prawą nogę. Z wydechem przejdź do Adho Mukha Svanasany, psa z głową w dole. Daj sobie chwilę na to, aby się przeciągnąć, aby wyciągnąć ogon w tył. Twarz niech będzie rozluźniona. Możesz nawet lekko rozchylić szczękę, żuchwę. Nawet poruszać nieco żuchwą, tak żeby upewnić się, że mięśnie twarzy są zrelaksowane. Z wdechem przejdź do deski. Zatrzymaj się tu na chwilę i z wydechem opuść prawe biodro do maty. Z wdechem wróć na środek, z wydechem opuść lewe. Wdech środek i wydech prawe. Wdech i wydech. Brzuch jest aktywny. Boki ciała są aktywne. Z wdechem zatrzymaj się na środku i z wydechem połóż się na macie. Ustaw stopy na szerokość bioder, dłonie połóż wzdłuż ciała wnętrzami na macie i z wdechem unieś ramiona do takiej kobry. Możemy powiedzieć, że jest to kobra. Upewnij się, że Twoja kość łonowa jest w macie, że uda są zrotowane do wewnątrz, pośladki aktywne i stopy są w macie, grzbiety stóp wklejone w matę. Z kolejnym wydechem unieś nogi i jeszcze bardziej zrotuj uda do wewnątrz. Możesz spróbować połączyć stopy, ale jeżeli to będzie kreowało napięcie w lędźwiach, to je rozłącz. I dodaj ręce, unieś ręce, sięgnij rękoma daleko do tyłu. Poczuj przyjemne otwarcie z przodu ciała i wzmocnienie na grzbiecie.
Połącz dłonie nad pośladkami i jeszcze się przeciągnij, sięgnij daleko w tył splecionymi dłońmi. Oddychaj. Spokojne wdechy, długie wydechy. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem rozluźnij. Przejdź do pozycji dziecka.
Opuść czoło w dół, opuść łokcie na matę. Spleć, połącz dłonie w geście namaste tuż pod potylicą na karku. Sięgnij łokciami delikatnie do przodu i teraz wychyl się w tył, tak aby rozciągnąć pachy i tricepsy. Spokojny wdech, rozluźniający wydech.
Wyciągnij ręce do przodu. Powróć do psa z głową w dole. Przeciągnij się w psie. Ogon wysoko do góry. Następnie przejdź prawą, lewą stopą na początek maty. Usiądź i rozprostuj nogi w kolanach. Zacznij od dandasany. Stopy są na szerokość bioder. Oprzyj się po bokach i zaangażuj przody ud tak, aby nogi się rozprostowały. Rozszerz palce stóp, tak aby zobaczyć pomiędzy palcami stóp przestrzeń. Z wdechem wyciągnij się w górę i z wydechem skłon w przód. Jeżeli to będzie zbyt intensywne, to lekko ugnij nogi w kolanach i przyciągnij się. Sprostuj nogi wdechem i z wydechem zaokrąglij plecy. Pozostań na 3 oddechy w Paschimottanasanie.
Powróć do odświeżających wdechów i uwalniających wydechów. Może z kolejnym wydechem pojawi się chęć, aby zbliżyć stopy do siebie, aby zbliżyć nogi do siebie. I może pojawi się chęć, aby nieco bardziej przyciągnąć się do nóg, ale pozostaw to do takiej wewnętrznej refleksji, czy moje ciało ma na to ochotę teraz. Czy w swojej praktyce otaczam ciało opieką, odżywiam je? Czy w swojej praktyce mam przestrzeń na czułość?
Powolutku.
Powróć do góry i powróć do leżenia na plecach. Powróć dłońmi też połóż dłonie pod potylicą, opuść oba kolana w prawo. Możesz tu pozostać, a możesz jeszcze prawą kostkę oprzeć na lewej nodze, tak żeby pogłębić ten skręt. Głowa w lewo i oddychaj. Poczuj, jak to zwolnienie w ciele przynosi spokój w umyśle. Z wdechem docieraj świadomością głęboko do wewnątrz. Z wydechem odpuszczaj i zmień stronę. Opuść kolana w lewo. Możesz tu pozostać, a możesz jeszcze lewą kostkę przełożyć na prawe udo. Głowa w prawo. Spokojny wdech. Uwalniający wydech. I powróć na środek. Jeżeli jest jeszcze jakiś ruch, na który masz ochotę, to możesz go wykonać. Może będziesz miała ochotę się przeciągnąć. Może wychylić się w jedną stronę, sięgając, chwytając za lewy nadgarstek i wyciągając go w prawo. A potem to samo na drugą stronę, chwytając za prawy nadgarstek i wyciągając go w lewo. Może jest jeszcze jakiś ruch, który sprawi Ci teraz przyjemność i ulgę. A jeżeli nie, to oprzyj dłonie na podbrzuszu. Gdy czujesz napięcie w lędźwiach, to ugnij nogi w kolanach, opierając kolano o kolano. I delikatnie zbliż lędźwia do maty. Jeżeli masz ochotę na pozostawienie nóg wyprostowanych, to upewnij się, że stopy są rozluźnione i opadają na boki. Powróć do oddechu, do brzucha. Wdech, wypełnia brzuch.
I szeleszczący wydech rozluźnia. Wdech wprowadza świeżość. Wydech uwalnia. Wdech i wydech. Z wdechem uśmiechnij się do siebie i z wydechem rozluźnij. Wdech to wewnętrzny uśmiech, a wydech to spokój. Z kolejnym oddechem powoli zacznij się wybudzać. Możesz powrócić świadomością do ciała, delikatnie pomasować brzuch, przeciągnąć się i powolutku podnieść do siadu. Dziękuję Ci za tą praktykę. Pamiętaj, że możesz do niej wracać, kiedy tylko masz na to ochotę. A ja Ci życzę miłego dnia i do zobaczenia. Namaste.